Cześć, tu Rudy. Dzisiaj przygotowałem dla Was test najnowszego Maca. Gdzie on jest? A, tutaj. I za pomocą trzech prostych testów sprawdzimy, czy ten model Maca nadaje się. Podstawowym problemem wszystkich Maców jest to, że nie odpalają większości gier. Więc test pierwszy będzie sprawdzał, czy da się zagrać w jakąś grę tutaj. A jak wy obstawiacie? Jeżeli myślicie, że się uda, możecie napisać w komentarzu uda się, a jeśli myślicie, że się nie uda ten test, możecie napisać nie uda się i wtedy po teście sprawdzicie, czy dobrze napisaliście. No to sprawdźmy to! Jak widzicie, na tym modelu Maca da się bezproblemowo grać, chociażby w szachy i wszystko. Pierwszy test uważam za udany. Teraz czas na drugi test. Jak ktoś kupuje sobie Maca, to zależy mu na tym, żeby się potem z tym lansować. No bo po co się robi? Po co innego się kupuje Maca, prawda? To jest bardzo ważne. Więc teraz sprawdzimy w drugim teście, czy można się lansować. Jeżeli obstawiacie, że można, napiszcie jestem hipsterem, a jeśli myślicie, że nie można się lansować, to napiszcie, że nie można. I wtedy zobaczymy, czy mieliście rację. Uwaga, zaczynam test drugi. Czy można się lansować z najnowszym modelem Maca? Okazuje się, że można się lansować z najnowszym modelem Maca. Test zaliczony. Jestem hipsterem! Dobra, teraz czas na test trzeci. Najważniejszy tak naprawdę, bo ludzie kupują też Maki po to, żeby im się nie cięło. No bo normalny komputer podobno się bardzo tnie. No i sprawdzimy na tym najnowszym modelu Maca, czy się tnie. Jeżeli myślicie, że się tnie, napiszcie komentarz Mac to emo, a jeżeli myślicie, że się nie tnie, to napiszcie nie tnie się i tyle. I wtedy zobaczycie, czy się sprawdziło. To jest trzeci i ostatni test, w którym sprawdzamy, czy ta nowa wersja Maca się tnie. Tak, tylko że zanim to sprawdzimy, najpierw musimy go przecież odpalić, prawda?
Co jest? Nie odpala się. Ktoś mi wcisnął bubel. Jak ja teraz sprawdzę, czy się tnie? Ewidentnie się nie odpala. I z komunii, i ze świąt miałem pieniądze odłożone. Wydałem na Maca i on się nie odpala. Policzymy się. Steve Jobs. Zobaczysz. Ale przynajmniej się mogę polansować. Steve Jobs. Zobaczysz. No w teście wyszło na to, że nadaje się. Ma jedną małą usterkę, ale tak to przynajmniej i pograć można i. Subskrybujcie po więcej testów, wejdźcie sobie na mój fanpage, tam wrzucam różne obrazki śmieszne. <laughs> No i co? Do zobaczenia.
Tak, ja urodziłem się goły, a potem byłem mały. Jadę na dupie, bo jestem wesoły. Niestety nie mam wciąż jaj ani pały. Kiedyś byłem biały, potem kolor smoły, a potem